Kto jest przeciw? Jeden, dwa, trzy. Kto się wstrzymał? Dwa. Wniosek przeszedł. I drugi wniosek jest taki, aby oko nad tym całym wzgórzem, które jakoś zostało urządzone i ma dużą akceptację społeczeństwa, żeby oko to w formie honorowego patronatu miało sanktuarium świętego Brunona, bo to najlepiej pasuje. Jest taki wniosek, ja poddaję go pod głosowanie. Państwo jak uważacie, czy chcecie zabrać głos, proszę uprzejmie. Proszę uprzejmie, pan sekretarz.
Ad vocem, panie przewodniczący, no ale to, to, to można przesada. Jest to e, własność, powiedział, całego społeczeństwa, nie tylko określonego wyznania. Mi się wydaje, że jest to raz, że to mamy, jest to zabytek i to powinno być, może nie tyle, że jakiś któryś z kościołów, ale wręcz powinno być to pod opieką miasta. Jest to nasza wspólna własność wszystkich mieszkańców tego miasta, bez względu na pochodzenie społeczne, narodowość czy wyznanie. Więc nie można dawać tylko i wyłącznie, bo będziemy mieli syndrom miejsc świętych, które doprowadziły do wojny krymskiej swego czasu. Zostawmy to, zostawmy to tak jak jest, jest to własność komunalna wszystkich mieszkańców bez względu na to, jaka, jaka jest konfesja religijna.
Rozumiem, rozumiem. Taki był wniosek o honorowy patronat, nie o przekazanie, więc ja go poddaję pod głosowanie, proszę o zajęcie stanowiska w tej sprawie, czy, bo gdyby tak, to trzeba było przygotować odpowiedni, powiedzmy tam dokument.
Co za tym idzie, że honorowy?
Proszę? Nie, to nie jest uchwała, to jest tylko wniosek.
Co się wiąże? Można? Można? Co się wiąże, przepraszam, co się wiąże z honorowym patronatem?
Czy w ogóle ma...
Co, co, co to nam da jako miastu i mieszkańcom?
Nic.
Ja taki wniosek otrzymałem, Państwu nie potrafię nic więcej powiedzieć, więc Państwu poddaję i radny ma prawo zagłosować.
Się mówi, że to jest wzgórze parafii świętego Brunona.
Kto z Państwa jest za tym wnioskiem, aby dla sanktuarium...
Panie Przewodniczący, takie głosowanie stawia nas w bardzo niekorzystnej sytuacji.
Tak? Tak?
Bo ktoś może, nie, nawet nie, nie, nie uważam, że nie powinno takiego głosowania być w ogóle. Ja sobie nie życzę, żeby ktoś wiedział, jakie ja mam e, uczucia religijne. A pan mnie wstawia w sytuację, że ja muszę opowiedzieć po jakiejś, po stronie jakiejś którejś z religii, de facto. Także, także ja jestem przeciwny takiemu głosowaniu.
Tak, parafii.
E, to, jakiego ja Boga wyznaję, jakie ja mam wyznanie, to jest moja prywatna sprawa, nikogo nie powinno to interesować.
Dlatego będziesz głosował przeciwko.
Nie, ja nie zamierzam manifestować swoich...
No taką wolę Pan ma.
No tak.
Natomiast ja w inny sposób się nie dowiem, jakie jest stanowisko rady, jak nie przeczytam.
No jakżeż nie, po to mamy wolne, wolne media mamy.
Ja będę głosował przeciwko.
No i tak każdy ma prawo głosować przeciwko.
Nie, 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 nie. Jeśli można.
Tak?
Wydaje mi się, że pan przewodniczący dowie się, jaka jest wola radnych, jeżeli będzie e, ku temu odpowiednia uchwała, która e, nada patronat honorowy.
Siła.
I wtedy zagłosujemy tak lub nie, po czym, e, czy przed, przed tym przejdzie to przez komisję. Jeżeli już, a takie wnioski, czy tam jakieś Takie sugestie nie, nie wydaje mi się, że to...
Ja uważam, że bardzo dobrze robi pan przewodniczący, bo niemieccy nazwijmy to, sonduje rynek.
Tak jest. Po co się zajmować robieniem uchwały, jak ona nie ma szans?
A później postawi przed gotową uchwałą i wstyd będzie.
Ale no nie wiem właśnie. Proszę Państwa, projekt, więc głosowanie jest takie, które da mi odpowiedź, czy przygotowywać projekt uchwały, czy nie.
To jest robocze, robocze, bez konsekwencji prawnych.
Jeśli Państwo zagłosujecie, nie będzie większości, to projektu uchwały nie będzie i sprawa prosta.
Tym bardziej, że jeżeli będziemy głosować uchwałę, to będą właśnie karteczki i wtedy dopiero będzie widać, kto jak głosował.
No. Tak, ja wiemy. Dlatego moja propozycja, żeby zagłosować, wyrazić swoją wolę w tej formie. Jaki będzie wynik, takie będzie dalsze postępowanie. Więc powtarzam, kto z Państwa jest za tym, żeby przygotować projekt uchwały o nadaniu honorowego patronatu dla sanktuarium nad wzgórzem Brunona, proszę o podniesienie ręki do góry. Dwa. Kto jest przeciw?
Nie widziałem, kto zagłosował.
Dziękuję. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Więc pozostali byli przeciw.
Nie przeszło.
Projekt, wniosek nie uzyskał przyzwolenia na dalszy bieg sprawy.
Projekt upadł, zanim się urodził.